Kolejny dzień, kolejny robimy GeoGuessr. Zagramy też w GeoGrida jak wczoraj. Jak piszecie komendę YouTube i ty, to macie link do kanału. No i co? Czy możemy zaczynać? Zobaczę jeszcze, czy na pewno działa. Niby działa. Chyba. To mi pokazuje, że działa, to niby powinno działać. Zobaczymy, jak zmienię coś. Darmowa lokacja. Dzisiejsza. Co my tu mamy? Apartment zu vermieten. A T. Znaczy jesteśmy w Austrii. Ale gdzie dokładnie w Austrii? W Austrii. Takie większe miasto. A la Wiedeń. Jakiś uniwersytet. Mamy Zustelldienst. Dobra, to myślę, że... Nie wiem, czy dobrze widzicie mapę. Jakkolwiek widzicie, na pewno jesteśmy w Austrii. Zaznaczmy na razie Wiedeń, ale mamy minutę jeszcze. Stosowana. Pełno tego uniwersytetu, wielki on. Ale miasto też jest wielkie. Więc chyba zostaniemy na tym. Znaczy na ciężarówki nie ma co patrzeć, bo ciężarówki mogą przyjechać skądkolwiek chcą. Aida. Oper. Yeah. Zachęcam oczywiście do obserwacji, do lajkowania na YouTubie, jak wejdziecie na kanał, subskrybowania na YouTubie. Tu będą live co jakiś czas. Ale te proste. Eggenberg. Pewnie coś przegapiłem takiego. No, Austria to wiadomo, ale... Ale gdzie dokładnie? Zaraz się przekonamy. Czy to Salzburg jakiś będzie? Dobra. Graz. Nigdzie chyba nie widziałem, że to Graz jest. Dobra, druga runda.
Co my tu mamy? Siemens, Rosenblatt, Anuncje, coś jakby hiszpańskojęzycznego może? Czemu tu jest? A co to jest? No. No, mnie coś kieruje w Amerykę Południową chyba. Santa Fe. A, czy Argentyna? Czyżby? Czyżby Argentyna? Właśnie coś mi nie pasowało, bo mi się, wydawało się, że jakby to był A T. Atlantida. Chciałem górą. Czemu nie mogę górą? O, tu chciałem. Halo. Miał być górą. Za Italia. No, taka średnia ta Italia. No to mi nic nie da. Tu jest chyba powrót do początku. Pojechaliśmy w tamtą chyba stronę, czy w którą? Zobaczmy bliżej po tej stronie. Panaderia. Kanza, dobra, zaznaczmy sobie Argentynę. Gdzieś w... nie wiem. Na środku. Tu. Bliżej. Może tu bliżej. High security. Dobrze, byliśmy w Buenos Aires. czterdzieści pięć punktów straciliśmy. No i ostatnia, trzecia runda dzisiaj. Co my tu mamy? To brzmi co grecko trochę. Grecki chyba. Więc to już dużo nam mówi. Język zawsze. No, Grecja na stówę. Tylko Grecja jest dużo. Już jakaś woda. Z której strony chociaż. Kent po. Dobra, język mi nic nie mówi. Znaczy w sensie wiem kraj, ale nie wiem które miejsce. Oczywiście. Grecja, czy to bliżej Aten, czy to gdzieś Saloniki, może jakaś wyspa.
Jakaś omega. No nie doczytam się. A... Pyrotechniki, Grecja, no to kolejne potwierdzenie, ale... Apchna, Apchna, Apchna. Na razie z Ateny po prostu. Apchna. No też wygląda na większe miasto. Tutaj coś jest napisane. dwa tysiące trzynasty. Victor Victoria. Vodafone. O, a tu coś? Pantheon Theater. dwa tysiące czternasty. Starocie. Dobra, tu jest coś. Platonos Ateny. A mo nie wiem, czy można liczyć, że stąd startuję tutaj w Atenach. Ale przekonam się za trzy sekundy. Tak, byliśmy w Atenach. Byliśmy bardziej w centrum. Tu jakieś kompleksy były. No, jakbyśmy znaleźli jakieś może właśnie stację kolejową, żeby nam to trochę lepiej poszło. Wiedział, że tak będzie głębiej. No ale najważniejsze, że znaleźliśmy miasto. Dobra, to tyle na dzisiaj z GeoGuessr. Idziemy na GeoGrida. Wracamy do tego. Tylko zmienię sobie na rozmowę. Może jakieś inne quizy porobimy też. Kto to wie. Co my tu mamy? Flaga z białym. Kończy się na T A. Populacja powyżej dziesięciu milionów. Kilka słów w nazwie kraju. Oficjalny język hiszpański i otoczona yy, z każdej strony państwami. No to co, zaczynamy od albo Czechia jest tylko Czechia, tak? Czechia jest tylko Czechia, tu dajemy. Legendarna. Mm, landlocked. No to co, lecimy tutaj jakieś... Czy to mogłem dać? Mm. Tu możemy dać Watykan. A tu się liczy jako dwa prawdopodobnie. Także możemy to dać tutaj. Widzicie, bo jest yy, Kilka słów. Co my tu mamy? Landlocked. Co tam było jeszcze? Austria. Tu może być Austria, może być tu, może być Austria. A nie, Austria nie jest landlocked. Okej. No to popełniłem duży błąd. No, United States. United Kingdom. To co Spain? Spain damy tu. Uncommon. Dwie, dwa, dwie próby jeszcze mamy. No to co? San Marino. Jest epickie. I co było jeszcze landlocked? Czy pamiętam coś ze wczoraj? Czy Kazachstan jest landlocked? Tak. Mamy. Tu mogła być Argentyna. Meksyk. Zachodnia Sahara? Jest takie coś? Okej. Najmniej osób wiedziało to. Landlocked powyżej dziesięciu milionów. A to było aż dwadzieścia odpowiedzi. Czechy. Czechy. Z europejskich. I tylko tyle. Tak? Czy coś przegapiłem? No tylko tyle z europejskich, także się pogubiłem. Tu były takie jak Panama, Boliwia, Argentyna. Mogę Argentynę zamiast Brazylii. No życie. Dobra. Idziemy do piątki. North America z kolorem białym. To może być Stany, mogą być Kanada. Francuski jest oficjalnym językiem. To oczywiście Francja, Kanada. Mm, per capita. Czy tu możemy dać Senegal? Możemy dać Senegal. Bo Senegal to była kolonia francuska, jeśli nie mylę. Pewnie sporo jeszcze by się tam można było znaleźć. Więcej niż trzysta olimpijskich medali. trzysta.
Mm, I teraz jakby to rozłożyć? O, Francja by tu mogła dużo pasować pewnie. Tu. Spróbujmy Holandię tu wpisać. Jest, Holandia. A sprawdźmy, czy Niemcy mają tyle medali. Mają. No to mamy trzy. Dużo medali. To spróbujmy tutaj Jamajkę dać. Nie ma. Mm-hmm. Tu czy tu Francję dawać? Tu czy tu? Dobra, dajmy na, na odwrót. Francja. Dajmy Kanadę. Mm. Czy tu możemy dać Stany? Tu możemy jakieś wyspy dać. Czy Meksyk się zaliczy tutaj, czy nie? Testujemy. Zalicza się. Mm. Tu powinno wejść jakieś Dominika lub Dominikana. Dominika. Nie. No to próbujemy jeszcze Dominikanę. Pasuje. Haiti to było najpopularniejsze. Ciekawie. A, tu Chiny jeszcze wchodziło. Chiny poniżej pięćdziesięciu tysięcy mają. No Francja ma poniżej pięćdziesięciu tysięcy. sześćdziesiąt jeden procent osób. Chiny, Francja, Węgry, Włochy. Pols- Polska ma tyle medali. No to ważne do zapamiętania. Korea i tak dalej. No to gramy jeszcze jedną.
Kończy się na N, to już mieliśmy ostatnio, ale w Azji. No to tu jest chyba Oman. Jest. Jazda po lewej. I z tym będę miał problem. Populacja powyżej dziesięciu milionów. Hmm. Stolica powyżej pięciuset tysięcy mieszkańców. No to co, damy tutaj jakiś Spain. A tutaj populacja over dziesięć, to tu możemy chyba spokojnie Szwecję wcisnąć. Możemy. Azja. Hmm. Tu zdajmy Japonię. Powinna pasować. Pasuje. Per capita. Takie bogatsze jakieś kraje w Azji. Czy jakiś Singapur tu możemy dać? Możemy. Populacja powyżej dziesięciu milionów i duży kapitał. To co, dajemy jakieś Niemcy? Dajemy Niemcy. Mm, tu możemy sobie dać, tu myślę, że United Kingdom. Ciągle się mylę. No to jest najpopularniejsze. No to co jeszcze damy tutaj? Czy, czy w Irlandii jeżdżą po lewej? Albo mają powyżej dziesięciu milionów? Gdzie jeżdżą po lewej w Azji? Hmm, hmm, hmm. Jak jeżdżą w Australii? Po lewej. Gdzie tam w Azji? Azja, Azja i jazda po lewej. Ma ktoś jakiś pomysł? Nie, sprawdzimy jakoś Thailand. Jaki jest ten? Thailand. No. Pisać nie potrafię.